Cześć, tu Pani Ania z Wizualnej Matematyki i z Nauki Marzeń. Chciałabym Wam teraz przedstawić rozwiązania zadań z matury poprawkowej z roku 2019 z sierpnia.
Dzisiaj przedstawię rozwiązanie zadania trzeciego, które brzmi, że jeżeli liczba 75% liczby A jest równe 177, to i 59% liczby B jest równe 177, to i tutaj mamy do rozwiązania, więc obliczmy najpierw A. Skoro 75% liczby A jest równe 177, to my szukamy 100%, tak? I pamiętajcie, że procenty pod procentami, liczby pod liczbami. I teraz możemy zrobić to sobie na krzyż, czyli x równa się to, co jest naprzeciwko x idzie na dół, 75, tutaj mamy 177 razy 100. I teraz wiemy, jak policzymy sobie to na kalkulatorze, że to jest 236. To jest nasze A, tak? To jest ten nasz x, czyli tak jakby to nasze A, żebyśmy wiedzieli. No i teraz 59% liczby B jest równe też 177, czyli piszemy 59% to jest 177, a 100% to jest nasz x, czyli to nasze B, tak? Procenty pod procentami, liczby pod liczbami. I teraz x to się równa, na dół wędruje to, co jest naprzeciwko x, czyli 59, a tutaj oczywiście sobie mnożymy i to też liczymy sobie spokojnie na kalkulatorze i to wychodzi 300. No i teraz tutaj sprawdzamy sobie w odpowiedziach, że mamy b odjąć a, czyli na przykład sobie sprawdźmy, że b odjąć a to by było 300 odjąć 236 i to jest równe 64, także widzimy, że 64 jest w odpowiedzi B i D, ale zauważcie, że w D jest A odjąć B, a my mamy B odjąć A, czyli tutaj w tym przypadku odpowiedź B jest prawidłowa.
Jeśli podobało Ci się rozwiązanie tego zadania, to oczywiście zostaw mi też tutaj suba i poinformuj znajomych, że mogą się też ze mną uczyć do matury poprawkowej, czy też do matury majowej, ponieważ po poprawce dostałam opinię, że dzięki moim filmikom zdali maturę i udało mi się w końcu zdobyć te 15 punktów, żeby mieć 30% i zdać. Także polecajcie kanał Zdaj Matmę z Panią Anią.